Hejka kochani, dzisiaj będziemy grać w Babcię Granny i dzisiejszy odcinek nie będzie miał sensu, więc no. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku będzie ze mną moja przyjaciółka Julka. Odezwij się.
Hej.
I tutaj nie wiem, co będziemy robić, ale no. Dobra, tutaj stoję bez sensu, więc idziemy dalej, dalej, XD. Dobra, to idziemy, bierzemy ten wazon, czy co to jest, nie wiem. No Jezu, nie chcę się złapać. Dobra, idziemy i teraz... O nie, babcia idzie. Dobra, idziemy, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Idziemy tutaj na górę. I wejdziemy na razie do tej skrzyni i poczekamy sobie na babcię.
Czekamy, czekamy, czekamy.
I nadal czekamy. Ale dobra, no kiedy ona przyjdzie? A w zasadzie to dobra, może ją zamkniemy gdzieś, ale to... No dobra, to wchodzimy.
Potem nie zdradzamy na razie informacji.
Dobra, wchodzimy tutaj. I musimy puścić dropa chyba, albo poczekamy, aż tu przyjdzie, bo czasami też ona przychodzi, jak się jakby te drzwi otworzą. Dobra, czekamy. Nie wnikaj, dlaczego ja powiedziałam na to drop. Po prostu ja tak mówię, bo jak piszę, że upuść, to ja mówię upuść. XD. Nie ma to sensu, to jest wazon, ale ja na to mówię drop, okej? Dobra, upuściliśmy to coś i czekamy na babci Bożenkę. Babci Bożenka tutaj jest, już machuje kijem. I my spadamy tutaj stąd i teraz idziemy na dół. Na dół, na strych? Nie, strych jest na górze. Do piwnicy? Nie wiem. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. I teraz
Będziemy zamykać babcię.
otwieramy. Tak, w saunie. Dobra, puszczamy dropa i teraz się chowamy do tej półki, czy co to jest, nie wiem. I czekamy na babcię. Okej, babcia idzie. Nie wiem, po co tą kamerą tak macham.
I zaraz zamkniemy ją.
Ją zamkniemy. Dobra, ale no już nie wyszło. Zauważyła nas, ale okej, nieważne. I tak się udało. I teraz czekamy na drugi dzień.
Dokładnie. Okej, day two.
Dobra, wstajemy z łóżka. I w tym dniu nie wiem, co będziemy robić. Będziemy po prostu łazić, bo nie mam w ogóle pomysłu na ten filmik i...
Odcinek.
No. Nastawiła na mnie pułapkę. Nie wnikać, okej. I teraz wychodzimy stąd i nie wiem, gdzie idziemy. Będziemy iść gdzie popadnie. Może tutaj będziemy? O, dobra, wychodzimy tutaj. I idziemy tędy. Tutaj nigdy nie byłam.
Ej, tu się tutaj da wejść. Bo ja myślałam, że coś tam jest jakby za tymi, a tu jest jakiś magiczny ten. Tutaj też coś jest? Też coś jest. Dobra, wchodzimy. Tutaj nic nie ma. Okej, myślałam, że to jest jakiś pokój czy coś, ale nie ten. Tutaj coś znalazłam, coś nie wiem dlaczego, ale okej. Tutaj już chyba nic nie ma. Wchodzimy po tych schodach może. Te schody są wąskie. Dobra, tutaj się da wyjść? Teraz sprawdzimy. O, tutaj jest jakiś pokój, mam jakieś glony, zaraz tam wyjdziemy. Glony. Boże, co to jest? Okej, to jest jakiś chyba worek z jakimś człowiekiem, nie wiem. Co ta babcia Bożenka w ogóle robi? Ona to jest, nie wiem. Mi tutaj, nie wiem, po co ja w ogóle z nią mieszkam, ale okej, dobra, idziemy w dół i tutaj jest jakieś błoto.
Jest nieograniczalna.
I tutaj są jakieś chyba drzwi, ale coś nie ten. Dobra, trudno, nie da się ich otworzyć. Cóż, takie życie. Dobra, idziemy tam i to muszę kucnąć. I Boże, Bożena! Dobra, idziemy do następnej rundy.
Day free.
Three. Boże, Bożena! Jezu, nie da się z nią wytrzymać.
Co ty, Bożena, robisz? W ogóle grać nie dajesz.
Okej. I tutaj się budzimy w dniu czwartym. I nie wiem, co będziemy tutaj robić. Mam nadzieję, że Grażynka nam... Bożenka, Boże, powiedziała na nią Grażynka. Nas zabije. No nas nie zabije.
Nas zabije.
Boże, co ja gadam? Da się otworzyć? Nie da się otworzyć. Super! Znakomicie. Dobra, więc wchodzimy <clears throat> tu. I wchodzimy tam i przewrócimy tego manekina, albo i nie. Albo i Bożena! Boże! Nie, ja nie wytrzymam. Dobra, idziemy następny dzień, ostatni. Dzień piąty i tutaj nadal się nie da otworzyć tego.
Boże.
Dobra, przewrócimy tego manekina i włazimy.
Manekina i włazimy.
I teraz specjalnie wyjdę, żebym ten zobaczył.
Zobaczyć reakcję Bożenki.
Właśnie. Dobra, Bożenka! Wychodzimy. Hi! Okej, Bożenka mnie zabiła niestety.
Bożence nieładnie.
No właśnie, ej, czy jeszcze... O, dobra, budzę się, budzę się, ona mnie będzie chciała, nie wiem co. O nie, ona mnie będzie chciała przejechać samochodem. Oh no. Zobaczcie na jej minę. XD. Co ona macha, czy co?
Nie wiadomo, kochani.
I kaput.
I kaplica.
Okej, to my się z wami żegnamy. Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, kiedy będzie, ale...
I dajcie łapkę w górę i zostawcie suba. Pa, pa!
Pa!